Witam Was z tej strony Kurosaki, a to jest SimCity pięć. E, mamy siedem miast. Jest to region, gdzie gram sam. Mamy milion mieszkańców. Niestety nam tutaj, y, nie zaliczyło mniej milion mieszkańców w regionie. Nie wiem czemu, może później to zrobi. Zobaczymy. Yy, dobrze. Wrócimy do miasta, do ostatniego mojego miasta, którego budowałem, czyli mojego siódmego miasta. Zarabia one od dwudziestu trzech do trzynastu tysięcy na godzinę. Zależy od, prawda, kasyn. Tutaj taka te kasyno traci, te kasyno zarabia, te kasyno też zarabia, te kasyno też zarabia. One najlepiej zarabiają. Jak na razie mamy, yy, yy, mamy turystów koło, o, mieliśmy sześć tysięcy, mamy cztery tysiące trzysta. Nie wiem czemu nam spadło. Co się dzieje? Wybudowałem miejski port lotniczy i zaczęło nam spadać, bo niedawno go wybudowałem. Miałem prawie siedem tysięcy yy, turystów, wybudowałem port i nagle to mi uciekło. Nie wiem dlaczego tak jest. To samo się dzieje co w tamtym regionie, co budowałem taką trójeczkę. Też po wybudowaniu miejskiego portu zaczęło się wszystko sypać, ale no poczekamy, zobaczymy, co się będzie działo, tak? Yy, dobrze, mamy tutaj sterowce, mamy stację, mamy terminal autobusowy, czyli wszystko, co jest potrzebne dla turystów. Yy, bo widzicie dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, tak jak mówiłem, od dwudziestu trzech do czternastu się tak waham, chmajta. Yy, mamy tutaj yy, szpital, w każdym mieście mamy już wybudowane duże jedno, yy, jednostki, prawda, straży pożarnej, yy, szpitalu i posterunku policji. W, w każdym mieście też mam śmigłowce gaśnic-, gaśnicze, tak samo jak i śmigłowce policyjne. Chyba po jednym, gdzieniegdzie po dwa. Tutaj miasto mamy niezamożnych i średnio zamożnych. No tak się przewija, prawda, raz tutaj niezamożni, zamożni, tu nam cały czas piszczą, że... A teraz co innego nam piszczą, bo jest, jest niedobór pracowników. Chociaż tam przybyło czterdzieści tysięcy ludzi i nie było tego niedoboru pracowników. Mieliśmy sto trzydzieści pięć tysięcy, z tego co pamiętam, gdzieś koło tego i nie mieliśmy takich problemów. Pisał nam tylko, o właśnie, że mamy za mało średnio zamożnych kupujących.
A teraz mamy niedobory pracowników. Chociaż nic nie zbudowałem. Nie wiem czemu. Dobrze, mamy też trzy monumenty w tym mieście, powinienem powiedzieć. Jakiś chyba francuski, nie wiem, nie będę złamał języka. Zarabia dla mnie około dwudziestu trzech tysięcy. Mamy krzywą wieżę, która zarabia trzynaście. I mamy mój ulubiony wiatrak, który zarabia dwadzieścia trzy. I w tym mieście chyba by było wszystko. Ale sobie pracuję, jak mówiłem, od dwudziestu czterech do trzynastu, czternastu zarabia, to tak się chmajta. A cztery trzysta, no nie wiem czemu nam to spadło. Dobra, lecimy dalej. Yy, komunikacja miejska, można powiedzieć, jest tutaj dobrze rozwinięta. Mamy sterowce, kolej i autobusy z każdym miastem. Niestety sterowce nie sięgają mi do tamtych miast, chociaż mam w każdym mieście sterowiec. Więc to nie ma takiego dużego zasięgu. Tutaj mamy też, yy, prawda, samoloty, tak samo jak tam. Czyli port lotniczy, znaczy port lotniczy, no, lotnisko, ale z tego co wiem, tutaj nam by się, prawda, nie pokazała żadna kreseczka, nawet jakbym miał tutaj, bo to jest tylko dla turystów, to nie przewozi nam zwykłych mieszkańców, więc nam tutaj nie pokazuje żadnych kreseczek. Dobra, wejdźmy sobie do tego miasta. Zaraz się powinno wczytać. Uj, przepraszam. Dobra, jesteśmy. W tym mieście zarabiamy prawie dziesięć tysięcy, to samo co w tamtym mieście. Za mało kupujących. Po tym patchu nam to cały czas wyskakuje. Za mało kupujących, oni coś tam pozmieniali w tym patchu. Do komercyjnych, mieszkaniowych coś pozmieniali. Muszę to doczytać. Dobra, mamy tutaj uniwersytet z paroma budynkami, chyba czterema, tak. Mamy sterowiec, mamy szkołę podstawową. Yy, mamy też dwie elektrownie na ropę naftowej, na naftową. Yy, miałem taki problem, miałem tu wybudowaną ropę naftową, jak mam nadal, jak widzicie, elektrownię. I miałem chyba nadwyżki sto prądu. Niestety tu w tym rogu brakowało tego prądu, chociaż miałem te sto megawatów więcej. Byłem zmuszony wbudować drugą elektrownię, która zasiliła już ten kącik. Nie wiem, czy to tak nie sięga, czy jak. Czy to już nie pierwszy raz, jak buduję elektrownię w rogu i w drugim rogu nie ma prądu, tak? Nie wiem, tak może jest to zrobione. Dobrze. I zastanawiam się teraz nad wielkim dziełem, bo w każdym mieście Prąd zabiera mi cztery tysiące na godzinę, prawie cztery tysiące, to jest trzy tysiące sześćset. Czyli jakbym wybudował wielką farmę słoneczną, sporo bym nawet zarobił, tak? Po cztery tysiące z każdego miasta na godzinę. Jest to dużo. Ale też zastanawiam się nad portem lotniczym, bo tu będę budował parki, a tu mam hazard. A wielki e, port lotniczy daje nam turystów. Tak samo jak archeologia nam daje turystów. Nie, nie daje. Co nam daje turystów? Centrum kosmiczne. O, kształcenie. To też by było dobre. Więc będę się skłaniał między... Kurde, między trzema. Odpada archeologia, bo y, zawsze jak ją budowałem, nigdy mi nie chodziła. Zawsze brakowało prądu, więc wolę nie ryzykować. Więc to będzie farma słoneczna, międzynarodowy port plus centrum kosmiczne. Zobaczymy, co z tego yy, wybuduję, jeszcze nie wiem. Wróćmy sobie do miasta, tam gdzie byliśmy. Tutaj mamy chyba niski teren, yy, wartość terenu niską. Mamy oczywiście koleje, tak jak w każdym mieście mamy też. Yy, tu mamy dużo opuszczonych budynków z powodu, nie, wszędzie zatrudniają. Za mało pracowników. No dobrze, niech wam będzie za mało pracowników. Przecież tak jak mówiłem, wcześniej miałem sto pięćdziesiąt tysięcy, to samo co w tamtym mieście, przyszło mi pięćdziesiąt tysięcy i nagle za mało pracowników. Że wszystko ładnie chodziło, już były rozbudowane te fabryki do najwyższej gęstości. Więc nie wiem, tak by uciekali. Mam chyba ze dwadzieścia, nie, czternaście, ale ja zostawiam to. Może się wprowadzą. To jak wyjdziemy sobie i zobaczycie transport, to mamy teraz z tych miast, tak? Tu mamy połączenie autobusowe i autobusem szkolnych, tylko tu jedno mnie zastanawia. Nie mam połączenia drog. Tych, te dwa miasta nie mają połączenia drogą do tego miasta. I się tak zastanawiam, jak autobusy szkolne i autobusy yy, te zwykłe dojeżdżają do tego miasta. Tu jest ta droga, jak widzicie, o, prowadzi sobie tam, prawda? I poza teren wychodzi i ta droga idzie tu, tu zakręca tak i idzie tam. Nie mam tutaj żadnego mm, połączenia drogą, tylko koleją i sterowcami, a pokazuje mi, że mam też autobusy. Chociaż tutaj, prawda, kolej sobie jedzie, jest sterowiec. Dziwne rzeczy się dzieją w tym SimCity. Co tu jeszcze mogę wam pokazać? Nim to. Tak jak mówiłem, mam y, transport w każdym mieście dobrze rozwinięty. Y, W ratuszu nic nie buduję, bo wystarczy, że w jednym mieście mam prawie wszystko i Jest to ogarnięte. Przyspieszmy sobie czas. Tu mam chyba duże poparcie, tak osiemdziesiąt procent. Tak jak mówiłem, mamy helikoptery, prawda, i policyjne, i helikoptery śmigłowce, i pożarnicze. Mamy też szpital też rozbudowany, nawet, nawet nam się fajczy budynek. Oczywiście, aby pracował nam ten y, śmigłowiec straży pożarnej, potrzebujemy pomp porozstawianych w mieście, bo on z tego pobiera sobie wodę. Tutaj zaczyna nam się jarać powolutku. Pewnie dlatego, bo były opuszczone budynki i tak, to poczekamy sobie. Gdzie się teraz przenosiło, to, to może usuńmy, bo zaraz to nam się zaczyna jarać. Zacznie. Te śmigłowce nawet szybko reagują, więc nie mam problemu z tym. Dobra. Tu niska jest wartość terenu. Mamy lekkie korki w tym mieście, ale jakoś to miasto nam nie bankrutuje, jak widzicie. Trzyma się. Lecimy do mojego miasta piątego. One też ma połączenie z tamtymi miastami autobusowe. Nie wiem, jaki, jak, jak to możliwe. Może autobusy fruwają. Mm, dobra, tutaj zarabiamy tysiąc siedemset. Podatki mamy tu wysokie, chyba tak na jedenaście procent. Sprzedajemy olej surowy. Oczywiście przy okazji nam tutaj yy, dojeżdża do elektrowni. Czego kupuję, jakby coś było nie tak, samochody, prawda, jechałyby ze sprzedażą tego i nie wróciły, to wolę zaznaczyć też globalne. Yy, tu mi zabiera dwa tysiące czterysta plus oczywiście drugą elektrownię chyba wybudowałem, z tego co pamiętam, czy nie? Czy tylko jedną? Tutaj chyba jedną, bo to było wszystko w porządku z prądem. Yy, dobra. Mamy kolej, mamy sterowce, mamy uniwersytet, mamy tutaj szyb naftowy, skład handlowy. Tutaj mamy też niezamożnych, czyli wartość terenu jest niska. Tu nam chyba tak jeździ sobie autobus z innego miasta. Tu mamy wbudowane chyba tak pięć y, różnych, y, różnych wydziałów w ratuszu. pięć, cztery. cztery. W tamtych mamy chyba dwa czy trzy, czyli yy, chyba turystykę i, i co?
Szkolnictwo. Dobra, tu mamy dwieście siedemdziesiąt trzy tysiące, sto czterdzieści tysięcy ludności, mamy jedno rumowisko i dużo y, opuszczonych budynków. Pisze mi to, że mam za mało sklepów, tak? Nie macie towarów wysyłać. Sklepów mam tu mnóstwo. Co tu się stało? Pożar budynku. Okasujemy sobie. Wszędzie dużo przestępstw. Zobaczymy, jak tutaj nam... Tutaj mamy. Dobra. tysiąc osiemset. Nawet więcej zarabiamy niż yy, przed tym. Dobrze, co ja tu miałem zobaczyć? Yy, tutaj mam jedenaście procent, yy, a przestępstwa siedem, cztery, zero. Dwa pożary hazmat były. Mamy oczywiście hazmat, mamy dwa śmigłowce, mamy pompy ciśnień w mieście porozstawiane. Tutaj oczywiście nie stawiam, bo to będzie zanieczyszczona woda, szła do gruntu, znaczy z gruntu do mieszkańców, więc wolę tego nie robić. Tutaj mam też helikoptery, tak jak mówiłem, i wozy detektywów, aby ich tutaj łapano w mieszkaniach, jeśli nie zdąży patrol przyjechać na miejsce zdarzenia. No i co? I to by było tutaj wszystko chyba. Tak mówię, każde moje miasto zarabia. Nie mam nigdzie na minusie. Mało, w jednym więcej, w drugim mniej. Tu jeszcze wejdę do tego miasta. Mamy milion mieszkańców. Osiągnięcie nam tutaj widzę, że nie wypaliło. Zobaczymy, może się przeloguje i jakiś skutek z tego będzie. W tym mieście mam zamożnych, średnio zamożnych i niezamożnych. Tak jak pokazywałem wcześniej, to są niezamożni, średnio zamożni i zamożni. Yy, mamy oczywiście w każdym mieście pompę wody i oczyszczanie ścieków. Yy, podstawowe rzeczy. Tu mamy yy, tak sobie rozwiniętą, yy, tak rozwinięty szpital, bo nie trzeba. Jest tutaj, są tutaj zamożni, więc tak szybko nie chorują, tak, tak często. Tak samo jak nie ma przestępstw. Yy, widzicie, też nie mamy dużo zbudowane. Tu mamy pewnie dwa, jeden, zero. Więc tutaj nie ma tak strasznie. Oczywiście jak w każdym moim mieście za mało producentów towaru, albo za mało kupujących, średnio zamożnych kupujących. No nic, tutaj mamy mało, bo nie mamy gdzie włożyć, tak. To są tylko te fabryki, tutaj są fabryki. Jest ich mało, no ale tu nam nie potrzeba. Pracownik, oni nie pracują, bo to zamożni.
Dużo fabryk nam nie potrzeba, dużo sklepów może dlatego. Straż pożarną mamy małą. Mamy pięć y, wozów strażackich. Wystarczająco. Nie mamy tutaj jakichś tam, y, nie potrzebujemy wozów hazmat, bo to nie ma y, poziomu technicznego trzy. Tak, ta, te fabryki, więc tutaj nie ma sensu ani śmigłowce, ani e, nic takiego budować. Tutaj potrzebuję małego zasilania e, prądem. Jeszcze mamy sto siedem, jest tutaj mało e, populacji i jak zobaczymy, te miasto chyba ma największe połączenie ze wszystkich miast komunikacji, czyli z tych dwóch i z tych trzech razem pięć miast może dojeżdżać do jednego miasta. Tak jak mówiłem, w każdym mieście zarabiam, tutaj zarabiam, e, prawda, prawie pięć tysięcy w tym mieście, już nie pamiętam, byłem dawno, może coś się stało, może zbankrutowałem, zobaczymy. Zarabiamy trzy, tu jeszcze nam taki odgłos y, otwarcia y, farmy słonecznej. Za każdym razem jak wchodzę, to jeszcze są fajerwerki. Już dawno powinno się skończyć, właśnie to jest ten błąd, że pewnie dlatego to miasto nie widzi tego. Mm. Tu mamy trzydzieści trzy tysiące ludzi. Prawda, tu musiałbym troszeczkę pograć. Czyli jak mówiłem, że w każdym mieście trzeba spędzić po parę godzin, aby to miasto, prawda, rozbudowało się, bo jak jesteśmy w tym mieście, tamto miasto stoi. Nic się w nim nie dzieje. Nie wiem, powinna być opcja jakaś, jak mówiłem. Nam informowało z boku, w jakim mieście co się dzieje, tak? Rozsuwało się jak tutaj czat i e, prawda, co się dzieje w jakim mieście, czego brakuje. A miasta by pracowały, no i chociaż pracując w tą taką przyspieszonym tempie, to by było super. Nie trzeba by było wchodzić do każdego miasta i grać po parę godzin, aby się rozwijało. Eee, co tu mogę pokazać? No zarabiam te pięć. Tutaj oczywiście też na czerwono po tym patchu. Za mało producentów towaru, bądź coś zmienili, jakieś kurde przyrosty, nie przyrosty, nie wiem co. Dobra, gdzie jestem, bo się zgubiłem. Dobra, tutaj, tutaj wchodzimy. Tu mamy prawie czterysta tysięcy populacji. Tu też chyba zarabiamy, ale bardzo mało. tysiąc. Mamy dziesięć procent. Nie mam więcej, yy, znaczy najczęściej w miastach mam dziesięć procent podatku. Mam tam chyba w dwóch miastach po jedenaście. Yy, tutaj o, zarabiam, tak mówiłem, tysiąc dwieście i oczywiście to na miga. Za mało producentów towaru. Te miasto, o, tutaj jeszcze nam wielkie dzieło pstryka gdzieś z zadowolenia. O, jest. Tutaj też chyba nie mamy korków, z tego co pamiętam. Nie, jeszcze tak, o, tak, tak, tak jest. I dobrze, i chyba to mogę wyłączyć, wiecie. Mam już wybudowany port lotniczy w tamtym regionie, czy regionie, w tamtym mieście tam tego.
I nie potrzebuję go, bo ja go tu potrzebowałem do śmigłowców. I teraz możemy go wyłączyć. Tu nie mamy żadnych, yy, prawda, hazardów, ani tam parków rozrywki, ani monumentów, więc to nie jest potrzebne. I już zarabiamy tysiąc osiemset, prawie dwa. I niech tak zostanie. Mamy oczywiście hangar sterowca. Tu nam się śmieci palą. Nigdzie nie mamy recyklingu. Oczywiście zbuduję w tamtym, co tam mam tą czwóreczkę nową, co budujemy. Tam będę budował recykling, ale dopiero po zastanowieniu się, jakie wielkie dzieło będę tam budował. Tu widzę, że mamy dużo wybudowane. Mamy powłączane Wydział Turystyki, Wydział Bezpieczeństwa, bo mamy to i Wydział Użyteczności Publicznej. Mamy tylko włączone oświaty i chyba transportu, tak. Mamy to wszystko w tamtym mieście. Więc yy, zaoszczędzamy. Yy, co tu jeszcze? Yy, tramwaje, tak, autobusy wahadłowe. Tutaj chyba nie mamy autobusów, terminala autobusów i nie będę budował. Mamy połączenie tramwajem i tramwajem, mówię tym, połączenie pociągiem i sterowcem, więc nie ma potrzeby. Jak mówiłem, na razie w każdym mieście zarabiam, tak. Tu wchodzimy, to jest bogata dzielnica, burżuazja. Długi ten filmik będzie, coś czuję. To jest moje to pierwsze miasto, tak? Zarabiałem tu prawie sześć tysięcy na godzinę. Yy, korków też nie ma, jak zauważycie. Tutaj czasem się nam tworzą, ale to chwilowo, potem z powrotem jest na zielono, potem znowu na, na yy, czerwono i tak to się chiba. Tutaj znowu na czerwono, za mało zamożnych kupujących. Poprawiają to, ale jeszcze niezbyt dobrze, tak mi się wydaje. Troszeczkę utrudnili nam to. Mamy sterowce, wybudowałem tu niedawno. Mamy terminal autobusowy. No i jakoś to miasto pracuje, jak widzicie, te wszystkie miasta. Hmm, oczywiście wielkie dzieło. Jezu, żałuję naprawdę, że te miasto nie widzi tego wielkiego dzieła. Nic nie da już się zrobić niestety. Ale nic. Dobra, gdzie ja weszłem? Miałem wejść na tamten, ten, co buduję. Ja weszłem tutaj, tak. Wyjdź do tego. I wejdziemy, tutaj sobie zajęłem wcześniej, tak? I tutaj będziemy teraz budować. Tu będziemy budować park rozrywki.
Mam taki zamiar. I tutaj skończymy ten filmik. I potem będziemy się zastanawiać, jakie wielkie dzieło. Mamy do wyboru trzy. Archeologii oczywiście nie buduję, wolę nie ryzykować. Chcę, aby jakieś tam wielkie dzieło pracowało, a nie nagle będzie brak prądu. Czyli centrum kosmiczne, międzynarodowy port lotniczy, jak mówiłem, i farma słoneczna. Trzeba będzie z czegoś wybrać. Dobrze, to z tej strony Kurosaki. Ja Was zapraszam do następnych odcinków z mojej serii. Do zobaczenia. Cześć.